Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames. Ja jestem Zaku i dzisiaj przedstawię Wam Thunder Road Vendetta, czyli grę wyścigową pełną wybuchów, strzelanin, zwrotów akcji, wybuchów, eksplodujących samochodów, ognia, wybuchów, karamboli, czerwi pustyni, helikopterów, motocykli. Wspomniałem o wybuchach? Tak, zdecydowanie w tej grze akcji będzie sporo, ale pomiędzy tymi wszystkimi wybuchami postaram się Wam nakreślić zasady tej gry, no oraz oczywiście przedstawię, jakie całościowo to wszystko zrobiło na mnie wrażenie. Mad Max na planszy, The Phrase na planszy, tak właśnie mówiło się o Thunder Roadzie, czyli szybkie, szalone i przede wszystkim brutalne pościgi wzdłuż zdezelowanej pustynnej autostrady. Projekt ten nie miał jednak lekko od samego początku, bowiem pierwsza kampania z minimalnym progiem ustawionym na $500 000, no niestety nie dojechała do mety w 2021 roku, jednak po kilku miesiącach wystartowała ponownie i już ponad 7600 graczy zaufało Vendetcie i wsparło ten tytuł. No i tytuł okazał się udany i lubiany i całkiem dobrze się przyjął, tak jak kolejna kampania nowej wersji i dodatków, która już tym razem zebrała 2 razy więcej dolarów. Graczom bowiem spodobał się koncept negatywnej interakcji w wyścigach pełnych adrenaliny i akcji, także u nas w Polsce. No i tak się składa, że między innymi dzięki temu udało mi się zagrać już kilkukrotnie i to nawet w różnych składach w Thunder Roada i uwaga, także z dodatkami, o których też na szybko wspomnę. No i mam już jakąś wypracowaną, powiedziałbym to stabilną opinię o tej grze, ponieważ za każdym razem bawiłem się przy niej tak samo. Ale zanim przejdziemy do meritum, to teraz szybkie nakreślenie zasad. Każdy z graczy posiada standardowo 3 auta w 3 różnych rozmiarach i przyporządkowane im planszetki na kości gry. Gracze rozgrzewają więc swoje silniki i szykują się do pierwszego palenia gumy przed planszą drogi, a ta składa się z kilku kafli i przedstawia przechodzącą przez środek gry autostradę oraz sąsiadujące z nią pobocze. Na planszy znajdzie się także sporo przeszkód oraz losowo umieszczonych zagrożeń, które będą odkrywane później, w trakcie gry. Każda runda gry rozpoczyna się od rzutów pulami kośćmi graczy oraz kością drogi. Nimi właśnie będziemy zasilać nasze pojazdy oraz akcje dodatkowe. Już podczas samej gry, gdy aktywny gracz przyporządkuje jedną z kości do nieużytego jeszcze przez siebie swojego pojazdu, będzie wykorzystywać ją na ruch. Wartość na kości wskaże, o ile pól może poruszyć się wybrany pojazd. Auto lub też motocykl porusza się zawsze do przodu na jedno z trzech sąsiadujących pól. Jeśli ruch został w całości przeprowadzony na asfalcie, pojazd poruszy się też dodatkowo o wartość z kości drogi. Jeśli pojazd wjedzie na trudny teren, taki jak na przykład błoto, będzie tracić więcej punktów ruchu. Jeśli znajdzie się na kaflu zagrożenia, odkrywa go i realizuje przedstawiony na nim efekt.
Jeśli auto umyślnie wjedzie bądź zostanie wepchnięte na stałą przeszkodę, taką jak ściana, no to wtedy wybucha, a jego właściciel traci ten pojazd i planszę z nim związaną. Jednak oczywiście będzie to bardzo brutalny i agresywny wyścig, w którym zależy nam na tym, żeby w siebie wjeżdżać. Więc tak jak będziemy w siebie wjeżdżać, to wtedy rzut kosteczkami określi, który pojazd będzie spychany w którą stronę. Dodatkowo, ale tutaj ograniczenie raz w ciągu całej rundy, będziemy mogli używać kości, aby aktywować specjalną zdolność z planszetki. Może to być na przykład dopalacz nitro do naszego ruchu albo wysłanie na planszę helikoptera, aby dodatkowo strzelać i usuwać inne pojazdy. Bowiem właśnie odnośnie strzelania, to po każdym ruchu naszego pojazdu, pomijając sam początek gry, jeśli po ruchu mamy przed sobą jakiś inny pojazd, to będziemy do niego ładować z naszych działek. I każdy udany strzał będzie uszkadzać dane auto, doprowadzając nawet do jego unieruchomienia. Dopóki właściciel nie przeprowadzi naprawy, to to auto jako wrak będzie leżało na planszy, nie porusza się i będzie podatne na wszelkie przepychania, strzały czy inne zagrożenia. Na planszy w trakcie gry z kafli zagrożeń także pojawią się, powiedzmy to, neutralne wraki, na które też będziemy mogli wpadać, przepychać i je niszczyć. No i w ten sposób ścigamy się, strzelamy, spychamy, ale jeśli jeden z graczy zdoła dojechać do końca planszy i wyjechać z niej, no to wtedy wystawiamy jej kolejny element, ale to także oznacza coś złego dla ślamazarnych pojazdów, bowiem część drogi znika, zostawiając za sobą w zapomnieniu i niesławie wszystkie auta, helikoptery czy motory, które nie potrafiły nadążyć za całą resztą. I tutaj wiąże to się też z zakończeniem gry, ponieważ jeśli gracze przewiną się przez odpowiednią liczbę kafli drogi, w przypadku z tego co pamiętam dwóch graczy, lub jeśli ktoś zostanie po prostu wyeliminowany, to na końcu nowo dołożonej drogi pojawi się meta. Także kto pierwszy zdoła dotrzeć do niej lub zostać sam w grze eliminując wszystkich pozostałych lub patrzeć, jak oni chaotycznie wyeliminują się sami, no to wtedy taki gracz zostanie zwycięzcą. Oczywiście zostanie zwycięzcą w akompaniamencie strzałów, wybuchów, fajerwerków, ognia i krzyków wszystkich uczestników tego śmiercionośnego wyścigu. I tak w skrócie to wygląda, jednak teraz postaram się nieco szerzej omówić poszczególne aspekty Thunder Roada i jak najbardziej subiektywnie ocenić, co ja o tym wszystkim sądzę. Zacznijmy od kwestii zdecydowanie bardziej mechanicznych i losowych, czyli tutaj akurat od naszych kości gry. Z nimi będzie związane strzelanie oraz to całe spychanie się. Bowiem gdy nasz pojazd wjeżdża w jakiś inny pojazd, musimy wtedy umieścić go na wierzchu tego drugiego, no i będziemy rzucać kosteczkami.
Jedna kość określi, który pojazd, czyli dolny czy górny, będzie przepychany, a druga kość w którą stronę. Gdy zepchnięty pojazd trafi na ścianę lub po prostu wypadnie poza planszę, wtedy zostaje utracony, wyeliminowany. To już wiecie, wybuchy, fajerwerki, ogień i te sprawy. Jeśli jednak taki przepchnięty pojazd trafi na inny pojazd, no to znowu umieszczamy jeden na górze drugiego, rzucamy kosteczkami i rozpatrujemy wszystko ponownie, tak długo, jak długo pojazdy po prostu będą na siebie wpadać. Pojazdy po ruchu, jeśli mają przed sobą jakieś inne, oczywiście będą strzelać. Wtedy rzut inną kością określi rozmiar pojazdu. Jeśli nasz cel wraz z tym, co rzuciliśmy na kości, się zgadza, no to wtedy taki pojazd, do którego strzelamy, otrzymuje obrażenie. No i przechodząc tu od razu do tego, co myślę o tych kościach, o tym, co myślę o losowości, to muszę powiedzieć tak. Normalnie w grach typu Ameri, bo oczywiście, że jest to Ameritrash, nie przeszkadza mi losowość. Gramy w dziesiątki Ameritraszy, gdzie czasami bohater wielki jak góra musi siłować się ze spróchniałymi drzwiami na zardzewiałych zawiasach przez 4 rzuty kosteczkami, albo nie wiem, wyszkolony, zaprawiony w broni palnej żołnierz strzelający w wielki cel, znowu wielki jak góra, ma cela jak pewien egzorcysta za niecałe 300. I mówię, w takich grach tego typu naprawdę mi to nie przeszkadza. Nie przeszkadza mi cała ta złośliwość, cała ta losowość i jak okrutni bogowie RNG chcą się na mnie zemścić. Jeśli chodzi o losowość tutaj w tej grze, no to okej, mam jakąś tam powiedzmy to sprawczość, mam jakiś wpływ na tę losowość. No, wjeżdżając większym autem w mniejsze, zawsze mam szansę na jednorazowe przerzucenie kosteczek. Ogólnie też szanse na wjechanie w kogoś i bycie przepchniętym jest mniejsze niż wypchnięcie jego spod siebie. Ale i tak, i tak. Faktem tutaj jest, że te rzuty mogą być naprawdę bardzo chaotyczne i nieprzewidywalne. I w związku z tym ogarnianie sobie jakiejkolwiek strategii czasami po prostu nie ma sensu. Nawet przy idealnej optymalizacji kości i naszego ruchu może zdarzyć się tak, że auta, które wypruły do przodu, zostaną zepchnięte w jakiś ślepy zaułek na jakąś ścianę albo pojawi się nad nimi helikopter, któremu akurat się przyfarci przy strzelaniu, no i wtedy nici z naszej idealnej strategii. I wiecie co? W większości przypadków moim współgraczom taka losowość, to wszystko tutaj się akurat bardzo podobało. I to właśnie był ten przez wszystkich opisywany chaos, to były wspominane przez wszystkich te czyste emocje w Thunder Roadzie, te zwroty akcji, wybuchy, które jeszcze nieraz pojawią się w tym filmie. No zdecydowanie nie jest to euro, to jest totalnie losowe Ameri, to są wyścigi malutkich autek po planszy. I podchodząc do tego z nastawieniem na czystą zabawę i bardzo często niesprawiedliwą zabawę, powinniście mieć całkiem dobre wrażenia z tego szalonego wyścigu.
A przynajmniej w teorii. Odnośnie losowości jeszcze mógłbym wspomnieć, że gracz, który przez całą rozgrywkę rzuca bardzo niskie wyniki, no może mieć zdecydowanie gorzej. Będąc z tyłu, jasne, mam jakąś przewagę, możemy strzelać do innych, jak trzymamy się na ich dupach. Jeśli jesteśmy z tyłu, to poruszając się możemy wjeżdżać w kogoś, mamy wtedy większe szanse, żeby spychać ich na jakieś tam ściany, które są obok, ale wiadomo, to jest też bardzo losowe. Ale powiedzmy sobie tutaj szczerze, jeśli przez większość rozgrywki będziemy mieli naprawdę słabe rzuty na ruch, pomimo tych dopalaczy i tak dalej, to raczej w trakcie gry będziemy jedynie wąchać spaliny innych aut, które wyprują gdzieś tam do przodu. I ogólnie to, co tutaj naprawdę trzeba pochwalić, to zdecydowanie na bardzo duży plus zasługuje wykonanie tej gry, no i komponenty, jasne, to co ja tutaj mam przed sobą dzisiaj, Wam pokazuję, to jest wersja Kickstarterowa, to jest wersja Deluxe. To wygląda trochę jak taki zestaw zabawkowych resoraków, pojazdy tutaj są różne, kolorowe, no całość też przeplata się w takich pustynno-retro, ale jednak kolorowych klimatach. Ja z sentymentu do wyścigów chyba jedynie z Micro Machines, tak jak miałem Micro Machines na Pegasusie, no to wtedy z sentymentu do tamtego widziałbym ten wyścig raczej z takiego rzutu na planszę biurka, jakiegoś stołu bilardowego, czy akurat najlepiej to by pasowało, jak było tam w Micro Machines, z piaskownicy, gdzie autkami musieliśmy omijać jakieś różne, wiecie, zabawki, przejeżdżać przez łopatki robiące za rampy i uważać tam na kamienie i wydmy. Być może jeśli to byłby akurat taki temat, no to pomimo tego, że to jest wyścig, to bardziej przemówiłoby to do mnie, bo ja wyścigów nie lubię, mówiłem o tym wiele razy, przemówiłoby to troszeczkę do mnie bardziej niż coś zrobione w takiej, no jak tutaj jest, w takiej Mad Maxowej skórce. I wydaje mi się, że jak poruszyłem już tę kwestię tematu i klimatu, to wydaje mi się, że możemy w końcu przejść do tej właściwej części filmu, ponieważ już kilka razy gdzieś tu i tam wysprzęgliłem się z moją opinią o Thunder Roadzie i wiecie, wysprzęgliłem, bo auta, sprzęgła, pośród strzałów, pościgów, wybuchów, płonących motocykli, ja byłem totalnie znudzony. Mówiłem wiele razy, że ogólnie temat wyścigów to nie jest coś, co mnie kręci praktycznie w ogóle. Wolę w grach biegać po lochach i machać mieczem. Niby temat brutalnego, szalonego wyścigu rodem z Mad Maxa mógł mnie trochę bardziej przekonać do siebie, no ale jednak tak się nie stało. Nawet negatywna interakcja nie jest tutaj czymś, co w moich oczach sprawiłoby, że mógłbym się polubić trochę bardziej z Thunder Roadem. Wjeżdżanie w inne pojazdy, strzelanie w nie zazwyczaj kończyły się Albo niczym, albo tym, że to właśnie moje pojazdy były przepychane na jakieś dziury, ściany i po prostu musiałem je tracić. Najczęściej nawet wystawiony w idealne miejsce helikopter, w idealne miejsce, żeby zmienić bieg całej gry. No, kończył się na niczym, ponieważ helikopter też strzelał jak baba z wesela. I muszę powiedzieć, że tak, ta losowość, która była tutaj w grze, w połączeniu z tym, że no ten temat zdecydowanie mnie nie kręci, sprawiało, że zamiast takiego, wiecie, nieprzewidywalnego chaosu, zamiast zabawy i emocji, po prostu były nerwy. Ja po prostu się denerwowałem, że większość rzeczy z mojego misternego planu nie może zostać zrealizowana, czyli chaos, który miał przynosić zabawę, to tutaj mnie wkurzał. No i wiadomo, jako że nie potrafiłem wczuć się w ogóle w tę rozgrywkę, no to najczęściej moje ruchy, moje akcje kończyły się na nudnej serii rozpatrywania kolejnych rzutów kosteczkami i przepychania. Nudnych rzutów i przepychania pośród wybuchów, strzałów, fajerwerków, ognia i tak dalej, i tak dalej. Powiedziałem też, że wspomnę o dodatkach, czyli o czymś, co w teorii mogło sprawić, że jednak spojrzę nieco przychylniej na ten wyścig, czyli tutaj mamy dodatkowe zagrożenia, karty, zdolności, moduły, ale przede wszystkim to, co zawsze mówię, co ja najbardziej uwielbiam w tego typu grach, czyli asymetria. Nowe planszetki ze zdolnościami i specjalnymi akcjami, inne dla każdego z graczy. Draftowanie kart usprawnień, które sprawiają, że dosłownie każdy pojazd w grze będzie wyróżniać się jakimiś innymi efektami na tle innych. Rampy na planszy, dzięki którym skaczemy nad przeciwnikami czy nad buchającym ogniem, a wraz z tym ogniem nowe mechanizmy podpalenia, które zwiększają ruch naszych pojazdów, ale ten ogień może je całkowicie pochłonąć. No ogólnie wydaje się, że jest tutaj naprawdę dużo fajnych nowych rzeczy, nowych modułów, które dla mnie nie zmieniły postrzegania tej rozgrywki w ogóle. Jasne, nowe planszetki, postaci ze zdolnościami mogą naprowadzać nas na jakieś nowe strategie. Na przykład chętniej będziemy wpadać jednymi postaciami na samochody, żeby się przepychać, ponieważ lepiej korzystamy z tych kości zderzenia, a innymi postaciami będę wolał się, znaczy pojazdami z połączeniem ze zdolnością postaci, będę wolał się trzymać z tyłu na tyłach innych pojazdów, bo na przykład mam większy zasięg strzału i do wszystkich będę pruć, jeśli będę z tyłu. Mechanizm tego podpalenia ognia wprowadza kolejny taki push your luck. Ja lubię push your luck. Czasami specjalnie wjadę w ogień, aby płonący pierścień, i nie mylić tutaj z konsekwencjami jedzenia budlaków, sprawił, że dodatkowa kość poniesie moje auto jeszcze dalej, zanim taki pożar się zdusi albo zupełnie pożre mój płonący pojazd. Jest tutaj też kilka rodzajów kart, powiedziałbym to modułów wprowadzających jakieś zmienne, czy to na przykład zmienne warunki na drodze, czy to cele dla graczy, które jeśli spełnimy, to otrzymamy jakieś bonusy. Ale tak jak mówiłem, to są jedynie w postrzeganiu całości, to są jedynie drobne zmienne, to są drobne dodatki, które nie zmieniły mojego postrzegania, tak wiecie, w samej podstawie, która po prostu mnie znudziła.
I tak ja zdaję sobie doskonale sprawę z tego, że to nie jest wina samej tej gry. Ja wiem, że wiele osób uważa, że Thunder Road jest po prostu świetny, że to jest czysty chaos, ale przede wszystkim razem z tym czyste emocje i ja doskonale rozumiem to i nie będę nikogo obwiniać za to, że ktoś świetnie bawi się samochodzikami przy lekkiej i losowej grze, do tego, jak to się mówi, przysłowiowego piwka. Ja wspomnę jeszcze raz, przez to, że ten temat w ogóle mnie nie porwał, tak jak ogólnie klimat tego, wiecie, Mad Maxa jest spoko, no to wyścigi dla mnie są tak bardzo odpychające, że ten cały chaos to zdecydowanie bardziej wkurzał mnie zamiast działać tak jak powinien, czyli na to, co ja najbardziej lubię z gier, czyli na emocje. I żeby nie było, niech nikt sobie nie pomyśli, że to jest kazus tego, że typowi nie podoba się gra, bo jest losowa i nigdy w nią nie wygrał. No właśnie nie, ponieważ było przeciwnie. Wygrywałem w Thunder Roada. Nawet wygrywałem w takim stylu, który powinien zapaść mi pozytywnie w pamięci na długo, gdy na przykład moim ostatnim motorem w grze jeszcze z dodatkowym doładowaniem w otoczeniu płomieni skakałem przez rampę nad innymi wprost na linię mety. Totalnie jednak bez emocji i byłem praktycznie wypruty z radości z grania, czekając tylko aż ten wyścig i moje cierpienia wraz z tym się skończą. I powtarzam jeszcze raz, żeby nie było, to nie jest wina samej gry, to najpewniej jest moja wina. Mówiłem wam w jednym z ostatnich filmów o temacie, że właśnie dla mnie temat w grze jest tak samo ważny jak mechaniki, bowiem nawet najlepiej działająca gra w temacie wyścigów jak tutaj, czy nie wiem, pierwszej czy drugiej wojny światowej, no już na starcie będzie miała ze mną ciężko, a raczej ja z nią. I tak już trochę kończąc, to powiem wam, że początkowo chciałem wrzucić okrojoną i skróconą wersję całej tej mojej opinii do jakiegoś tam zbiorczego odcinka z grillowankiem, no ale koniec końców uznałem, że Thunder Road o dziwo nie zasługuje na tak powierzchowne traktowanie, a wiadomo, czasami trzeba też nieco więcej poświęcić czasu i przygotować materiał do gier, które niekoniecznie nam się podobają. Jeśli jednak wy graliście już w Thunder Roada albo macie Thunder Roada, nie wiem, lubicie taki temat, lubicie tę chaotyczną losowość, znajdujecie w tej grze to, czego ja nie znalazłem, czyli czyste emocje w chaosie, no to bardzo dobrze, to jest świetne, że w naszym świecie gier planszowych mogą podobać nam się różne gry. Tak więc jeśli macie, lubicie Thunder Roada albo po prostu czekacie na premierę, która przedłuża się w nieskończoność, no to dajcie tej grze trochę miłości w komentarzach. Także co, ten egzemplarz, który jest tutaj, to za chwilę zostaje spakowany, wysłany z powrotem do swojego właściciela. Także jeszcze raz dziękuję za możliwość wypożyczenia na z góry obiecane narzekanie, żeby nie było. No i dziękuję także Wam, widzom, że oglądaliście ten materiał. Pamiętajcie, że jeśli nie subskrybujecie tego kanału, to bardzo Was serdecznie do tego zachęcam. Jeśli chcecie posłuchać więcej też nie tylko pozytywnych, ale negatywnych opinii o różnych grach, no to też dajcie znać, czy mam takie filmy robić. No bo zazwyczaj tak zawsze stwierdzam, że trochę szkoda mojego czasu, żebym po prostu narzekał na coś. A tymczasem dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze raz dzięki wielkie i na razie hej!